No przede wszystkim, proszę Państwa, Szanowni Państwo, trzeba poruszyć dwie kwestie. Pierwsza kwestia to jest ten atak hakerski na strony internetowe P K W, a także ujawniona przez A B W <clears throat> luka w systemie liczenia głosów, bo o tym już oczywiście media mainstreamowe nie mówią. Kilka dni temu zostaliśmy poinformowani, że A B W ujawniła lukę w systemie, który dotyczy, jest związany z liczeniem głosów. Ale ta dzisiejsza informacja, Szanowni Państwo, która pojawiła się w mediach dotycząca włamania na strony internetowe P K W, gdyby nie była prawdziwa, to ona po prostu byłaby takim satyrycznym objawem już całkowitej ingerencji państwa. Bo cóż się otóż dowiadujemy, Szanowni Państwo, że P K W nie zorientowała się o tym włamaniu, a wiedzę tą powzięła dopiero po otrzymaniu maila od, od osób, które dokonały włamania. Szanowni Państwo, czyli nikt z informatyków P K W, żaden system, albo brak systemu, albo żaden system P K W nie ujawnił tego włamania <clears throat> i ściągnięcia przez e, hakerów, włamywaczy danych osobowych czy też haseł. Po drugie, Szanowni Państwo, nie, nie ujawniło tego także, nie ujawniła tego także Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, bo Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego powzięła wiedzę o tymże włamaniu do jednej z sieci krytycznych informatycznych państwa od Państwowej Komisji Wyborczej, która poinformowała na piśmie Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. No, przecież, Szanowni Państwo, to jest niebywałe. To jest coś, co gdyby nie było groźne dla bezpieczeństwa państwa, to należałoby wystawiać w kabarecie albo opisać, czy też nagrać w jakimś filmie komediowym Stanisława Barei. Co prawda państwo polskie dysponuje systemem, systemem informowania o właśnie atakach internetowych na nasze systemy komunikacyjne, w tym także elektroniczne. To jest system Arakis, no ale jak widać, ten system nie zadziałał w tej sprawie, w tym przypadku. Być może sieć Państwowej Komisji Wyborczej nie jest monitorowana przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, no to tym bardziej by źle świadczyło o tej służbie agencji i świadczyło źle o całym państwie polskim, bo tak naprawdę za te zaniedbania, za te braki, za te kolosalne błędy odpowiada rząd polski, rządząca od siedmiu lat Platforma Obywatelska z Polskim Stronnictwem Ludowym. Przez siedem lat nie zrobiono nic, żeby po, po, po pierwsze unowocześnić ten system ujawniania ataków i zagrożeń, po drugie nie zrobiono nic, aby stworzyć instytucje lub systemy, które zabezpieczałyby tą infrastrukturę krytyczną, wrażliwą, telekomunikacyjną, informatyczną. Takie systemy zaczęto tworzyć w Wojsku Polskim, w sferze militarnej, ale w sferze cywilnej całkowicie z tego, co przynajmniej my wiemy publicznie, nie, nie stworzono i nie zrobiono nic, aby stworzyć podstawy czegoś takiego. No i poza tym oczywiście tutaj w tle pojawia się ta mityczna tarcza antykorupcyjna Tuska, w której miało uczestniczyć zarówno Centralne Biuro Antykorupcyjne i A B W, jeżeli chodzi o przetargi. A przecież przetarg na system komputerowy do Państwowej Komisji Wyborczej powinien być objęty taką ochroną antykorupcyjną, ale także ochroną z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Zapewne tak się nie stało. I te, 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 te ataki informatyczne to jest jeden element, szanowni państwo. No drugi element, który niestety bardzo mocno wpływa na ocenę rzetelności tych wyborów, to jest, szanowni państwo, informacje, które spływają w mediach, że są okręgi, w których ponad trzydzieści procent głosów do sejmików jest uznawane za nieważne, szanowni państwo. I o ile ja sobie dobrze przypominam, to jest jedna, jeden z niewielu, jeden z niewielu okresów wyborczych w Polsce, kiedy przed wyborami w mediach, w telewizji, w radiu, w, <clears throat> w mediach internetowych nie informowano, jak należy prawidłowo głosować. Jeżeli ta liczba trzydzieści procent nieważnych głosów w wyborach do sejmików by się potwierdziła, nawet dwudziestu, szanowni państwo, czy piętnastu, to należałoby w moim przekonaniu powtórzyć wybory w tym zakresie, bo nie jest dopuszczalne i możliwe, żeby trzydzieści procent głosów uznano za nieważnych, bo to całkowicie wypaczy wynik wyborczy, bez względu na to, kto miałby wygrać te wybory, szanowni państwo. To chodzi o, o zaufanie do państwa, o zaufanie do tej podstawowej instytucji demokratycznego państwa prawa, o czym mówi polska konstytucja zresztą.
No właśnie, pytanie, jak jedna trzecia wyborców, idąc do wyborów, źle wypełnia po prostu te, te źle skreśla. Tak proste w sumie no, w, w czynności.
Proszę ojca, proszę ojca, to nic dziwnego, bo podobno takie informacje usłyszałem w mediach, że komisje wyborcze miały informować wyborców, jak należy głosować. Tak nie było. Ja sam osobiście doświadczyłem arogancji i nieprawdopodobnego zachowania w komisji wyborczej, kiedy sam oddawałem głos. Okazało się, że podobno mojej ulicy nie ma w spisie wyborców, po czym się okazało, że jednak kiedy pokazałem palcem, ta ulica się znalazła. Ale oczywiście nikt nie poinformował mnie, jak należy głosować. Ja wiedziałem, ale wydaje mi się, że wiele osób starszych, wiele osób, które jest zalatanych, za, zajętych sprawami życia codziennego, mogło popełnić takie błędy i wielokrotnie właśnie w, podkreślać, znaczy wpisywać krzyżyki na, na poszczególnych stronach. Jeżeli by tak było, to świadczy to także o Państwowej Komisji Wyborczej. Powtarzam, w przeszłości, jeżeli był skomplikowany system głosowania, były komunikaty ogłaszane w mediach, czy w elektronicznych, czy w mediach papierowych, jak należy głosować. Przed tymi wyborami z takimi komunikatami się nie spotkałem i to jest kolejne zaniechanie w moim przekonaniu Państwowej Komisji Wyborczej czy Krajowego Biura Wyborczego, bo to, to jest ich zadanie, aby obywatele Rzeczpospolitej wiedzieli, jak prawidłowo głosować. I jeżeli weźmiemy pod uwagę ten aspekt <clears throat> internetowo komiczna, komiczno-tragifarsyczny, Aspekt internetowo-komputerowy i ten aspekt związany z wielką ilością głosów nieważnych, to to naprawdę wielu obywateli Rzeczpospolitej może mieć wątpliwości co do, co do rzetelności procesu wyborczego i rzetelności oddanych głosów i wyniku tych głosów.
Tak. Poza tym też mówi się na przykład, że y, tylko pięciu informatyków czuwa nad y, stroną informatyczną tych wyborów, jeśli chodzi o Państwową Komisję Wyborczą. Poza tym też pytanie, jak prezydent na przykład ma wpływ na, na, na skład. No niektórzy żartobliwie ktoś tam powiedział, to, to jest Akademia Leśnych Dziadków, którzy no, tam się tłumaczą, że to wszystko trwa, że są też zmęczeni, no ale to przecież jest sprawa bardzo ważna, wybory są raz na cztery lata. No i dzisiaj wystąpienie prezydenta, nie wiem, czy pan śledził, panie ministrze, ale mówił tak, że farszerstwa nie było, żeby nie podgrzewać atmosfery, nie jączyć, wybory jeszcze trwają i, i są obliczane głosy.
Tak, tak.
No i też takie komentarze złośliwe, że gdyby się okazało, że to właśnie wcześniej nie było podane sondaże, że PiS wygrywa, to dopiero by był stan wojenny tutaj uczyniony, a więc no, że larum i tak dalej. Natomiast trochę jest spokojnie, bo PiS jednak ma dobry wynik.
Ja nie wiem, co by nie było. Pan prezydent Komorowski najprawdopodobniej stosuje klasyczną metodę obrony poprzez atak. Przecież tak naprawdę prezydent Rzeczpospolitej jako ta pierwsza osoba w państwie powinna także właśnie kontrolować i nadzorować w sposób dorozumiany oczywiście Państwową Komisję Wyborczą. I to także to jest odpowiedzialność pana prezydenta, że takie, a nie inne osoby znajdują się w Państwowej Komisji Wyborczej. Natomiast, szanowni państwo, jeżeli pięciu informatyków jest za mało, jeżeli pięćset tysięcy czy ileś tysięcy na ten system komputerowy to było za mało, to obowiązkiem Państwowej Komisji Wyborczej było zwrócenie się do Sejmu Rzeczypospolitej, do polskiego parlamentu o takie zaprojektowanie budżetu takimi pieniędzmi, aby te systemy można było wdrożyć, aby przebieg wyborów był prawidłowy. Jeżeli tego nie zrobiono, to nie jest to nie zaniechanie prezydenta, nie jest to zaniechanie partii opozycyjnych czy kogokolwiek, tylko to jest zaniechanie Państwowej Komisji Wyborczej. Natomiast jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza wnioskowała o dodatkowe środki, prowadziła rozmowy z instytucjami publicznymi, aby stworzyć rzetelny, prawidłowy, oparty na zasadach niejawności system komputerowego przesyłu danych, zliczenia wyników wyborów, a parlament na to nie wyraził zgody, no to odpowiedzialność za to ponosi całkowicie polski parlament. Należałoby to w odpowiedni sposób zbadać. Nie wiem, czy przez komisję śledczą, ale niewątpliwie przez specjalną komisję polskiego parlamentu albo, albo, albo partii opozycyjnych, które by wyjaśniły, jak ta sytuacja miała miejsce. Tak czy inaczej, niestety, z zamierzonych lub niezamierzonych błędów popełnionych przez Państwową Komisję Wyborczą, no, wynikła taka sytuacja, która naprawdę już godzi w sam fundament i podstawę państwa. Ja spotykając się z państwem i komentując różnego rodzaju zdarzenia, zaczynam się już powtarzać, bo tak naprawdę w każdej sferze naszego życia publicznego sięgamy dna i to państwo przestaje funkcjonować, staje się takim państwem, jak powiedział pan Drzewiecki, czyli dzikim krajem. No nie chciałbym w takim państwie żyć i należy zrobić wszystko, żeby to zmienić, a wszystkimi dostępnymi prawnie metodami.
Tak, no a poza tym zawsze, panie ministrze, jednak ja nie wiem jak i u innych, ale ta Państwowa Komisja Wyborcza cieszyła się takim, powiedzmy może zaufaniem, ale taką powagą pewną, że to jest tam dziesięciu tam czy więcej tych sędziów, oni czuwają, wszystko jest sprawdzane, przeliczane, a teraz no, niektórzy się naprawdę pytają, a jak było wcześniej? Jak było cztery, osiem lat temu? Jak to wyglądało?
Proszę ojca, to, to jest tak, że Państwowa Komisja Wyborcza to jest szereg osób. Część z tych osób to są osoby oczywiście posiadające olbrzymią wiedzę, doświadczenie, będące zaangażowanymi w życie publiczne już wolnej, niepodległej Polski. Ale jeżeli popatrzymy w biogramy, życiorysy wszystkich członków Komisji, Państwowej Komisji Wyborczej, to tam spotykamy osoby, które funkcjonowały bardzo mocno w czasach P R L u, w, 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 w Radzie Państwa i tak dalej, i tak dalej. Więc czas już chyba skończyć z takimi osobami, choć oczywiście nie należy kwestionować ich, kwestionować ich życia zawodowego, jeżeli chodzi o kwestie związane z, z zawodem sędziowskim. Natomiast tak naprawdę należałoby się bardzo poważnie zastanowić, jak powinna wyglądać praca Państwowej Komisji Wyborczej, Krajowego Biura Wyborczego, jak powinna wyglądać praca, praca biur regionalnych i tych na najniższym szczeblu. Pamiętajmy, szanowni państwo, że czeka nas w przeciągu kilkunastu lat, podejrzewam, całkowita, całkowita zmiana, <clears throat> jeżeli chodzi o wy-, wybory. Najprawdopodobniej zostanie wprowadzona możliwość internetowego głosowania i tak dalej, i tak dalej. Przecież nie, nie, nie rok lub dwa lata temu już o tym mówiła rządząca Platforma Obywatelska. <clears throat> Jak ci ludzie chcą wprowadzić Polskę w dwudziesty pierwszy wiek, jeżeli my dalej jesteśmy na poziomie tej dziewiętnastowiecznej technologii liczenia za pomocą liczydła, albo co jest, co jeszcze gorzej, jesteśmy w czasach głębokiego P R L u.
No właśnie, bo powiedzmy
Jedno i drugie to jest skandal.
skandal i, i słusznie są tutaj głosy różnie rozsiane, krytyczne. To nie chodzi o to, że teraz, żeby powiedzieć, że to Polska Komisja, Państwowa Komisja Wyborcza to jest jakaś świętość, tylko po prostu należy się sprawdzić, kto zawinił, kto, jak tam pan minister mówił. Natomiast ci panowie się za bardzo nie bronią. Albo się boją, albo może rzeczywiście <laughs> dużo jest po, po ich stronie, bo tylko słyszymy, że no, system nie zadziałał, no, czynnik ludzki raczej jest w porządku, tylko system nie zadziałał, system się nie sprawdził. A jest to system wprowadzany po raz pierwszy, bo wcześniejsze wybory, jak się okazuje, były właśnie metodą ręczną liczone te wyniki.
To zależy, bo to są, to są nowe systemy, natomiast musimy pamiętać, że właśnie że te środowiska patriotyczne od dawna podkreślają, że w Polsce nie ma świętych krów. Nie ma instytucji, których nie można zachowań komentować, których działalności nie można krytykować. Nie ma znaczenia, czy to są sądy, czy to jest prokuratura, czy to jest służba specjalna, czy Urząd Prezydenta Rzeczpospolitej. Jeżeli dostrzegamy błędy i uchybienia rażące, to należy o nich mówić i należy robić wszystko, żeby zmieniać ten kraj. No niestety żyjemy pod taką władzą, a nie inną, gdzie istnieją pewne środowiska, które są objęte szczególną ochroną i, i jest tak, jak jest. Ale my o tym decydujemy, chociaż biorąc pod uwagę właśnie tą wielką ilość głosów nieważnych, tak naprawdę, jeżeli to się potwierdzi, tak naprawdę wiele, wielu komentatorów będzie mogło kwestionować rzetelność, wiarygodność tych wyników wyborczych, jeżeli chodzi o sejmiki, sejmiki wojewódzkie.
No a władza może tak się odpowiedzieć jak w piłce. Nieraz to słyszymy, Polacy, nic się nie stało, naprawdę nic się nie stało.
Tak.
Następnym razem będzie lepiej. <laughs>
Tak, mamy kolejne jedenaście miesięcy, należy zmobilizować wszystkie środowiska patriotyczne i być może podjąć decyzję o zmianie władzy, tak.